Słuchajcie, świeża bułeczka, jeszcze ciepły, prosto z fabryki Voigtlandera. Muszę trzymać go tutaj za osłonę bagnetu, ponieważ jest tak świeżą, gorącą nowością. Słuchajcie, obiektyw, który zaszokował mnie tym, że go wyprodukowano, ale to już nie po raz pierwszy. Metalowa osłona wyłożona od środka aksamitem. Klasyka w fotografii. Metalowa osłona przeciwsłoneczna, malowana na czarno jak cały korpus, który też jest malowany na czarno, z pewnymi wyjątkami, ponieważ tu mamy odsłonięty metal, tu też. Wygląda to trochę na nikiel, ale nie będę tutaj się mądrzył. W każdym bądź razie mamy metal i elementy malowane. Pierścienie przysłony, pierścień ogniskowania frezowany w mikrodiamenciki, które bardzo dobrze się trzymają. Takie mikrodiamenciki znajdujemy bardzo często na pokrętłach, na przykład zmiany czasu w niektórych aparatach. Tu mamy to na tych dwóch pierścieniach. Przysłony działają w zasięgu od 1,5 do 16. Ostrość nastawicie od pół metra, chociaż to mocowanie laiki. Jest to obiektyw bardzo typowy. Podczas ostrzenia przesuwa się cała grupa optyczna tylnej części. Przód zostaje niezmienny, czyli właściwie przy ogniskowaniu mamy do czynienia z przesuwaniem się całego zestawu soczewek. Ale słuchajcie, to jest po pierwsze Heliar. Nie wiem, czy ktoś z Was oglądał film o tym ekscentrycznym obiektywie, jakim jest Heliar. To też jest Heliar, trochę bardziej skomplikowany, gdyż ma 6 soczewek w trzech grupach. Każda z grup soczewek jest zbudowana z na przemian użytych różnych gatunków szkła, czyli kron, flint, flint, kron, flint, kron, flint, albo inaczej flint, kron na koniec. Wiecie, o co chodzi? Dwa różne gatunki szkła. Kron z nadmiarem potasu, który powoduje jako dodatek do szkła zwiększenie przejrzystości, flint, który ma silne właściwości rozpraszające, użyty w rozpraszających soczewkach, a więc to, co w 1901 roku zrobił Voigtlander jako pierwszy, czyli wyprodukował obiektyw pozbawiony aberracji chromatycznej, to dostajecie tu. Ale w obiektywie 3,5 mm macie, przepraszam, w obiektywie o jasności 3,5 macie do czynienia z totalną ostrością. Tymczasem tutaj Pracujecie już od 1,5 i tutaj ostrości totalnej nie ma. W ogóle jest z tym obiektywem coś takiego, że 10 listków przysłony umieszczono jak gdyby zaraz za przednią soczewką. To jest bardzo dziwne. Bardzo dziwne, rzadko spotykamy obiektywy tak skonstruowane, ale znajdziecie takie. Hektory takie były Leitza, między innymi. Ale coś chcę powiedzieć więcej. Słuchajcie, jaki ten obiektyw daje obraz? No bo czy potrzebujemy kolejnej 50? Czy warto się nim zainteresować? Nie wiem. Dlatego, że ten obiektyw to jest wyrafinowana bardzo konstrukcja, którą trzeba zrozumieć. Ja myślę, że po pierwszych zdjęciach testowych ja też nie do końca jeszcze ją rozumiem i nie do końca ją poznałem. Słuchajcie, ona w nazwie to jest Heliar. Faktycznie, obiektyw pozbawiony aberracji chromatycznej. Niby. Ale ma też dopisek Classic. A Classic u Voigtlandera zawsze oznacza jakąś formę zostawienia pewnych wad optycznych. I tutaj te wady zostały. Zostały między innymi takie wady, że przy fotografowaniu na otwartej przysłonie mamy obraz miękki. Potem on zaczyna się robić coraz ostrzejszy, coraz ostrzejszy, wiadomo, ale ta miękkość jest bardzo szlachetna. Moja córka, przechodząca za moimi plecami, kiedy oglądałem zdjęcia testowe, zatrzymała się ze zdziwieniem i stwierdziła: o, no i się pytam, co o? Okazało się, że ona mi mówi na to: Jezu, obraz jak namalowany, zdjęcie jak namalowane, od razu, bez programu graficznego. No i coś w tym jest. Ten obraz, ten obiektyw maluje światłem. Obraz, który dzięki niemu uzyskacie, jest totalnie malarski. Jest bardzo plastyczny. I wiecie co? Voigtlander przyzwyczaił mnie do tego, że jeżeli już sięga do pewnych stylistycznych rozwiązań w budowie obiektywu, to bardzo często jest tak, że coś chce nam przez to powiedzieć. I tutaj ewidentnie to nie mamy nowoczesnego wyglądu. Nie mamy nawet wyglądu serii Vintage bardzo podobnego rozmiarami obiektywu Nokton 1,5-50, który jest obiektywem świetnym, perfekcyjnym, normalnym. Ten nie jest. Ten nie jest. To jest obiektyw, który mi przez to łączenie w tej wersji tego metalu z czarnym malowaniem bardzo przypomniał Tambara Leiki. Obiektyw, który wskrzeszono po kilkudziesięciu latach. Obiektyw tam w tamtym wykonaniu obiektyw portretowy. Ale Miękkość i plastyczność tamtego obiektywu to jest coś totalnie nie dla każdego, ale w dzisiejszej bezdusznej fotografii cyfrowej daje Wam to bez żadnej obróbki graficznej w programie graficznym od razu pewną nieprawdopodobną, dziwaczną miękkość, bo to nie jest miękkość nałożonej pończochy na obiektyw, tak? I w ten sposób uzyskana miękkość. To nie jest tak. Tu mamy bardzo delikatne zmiękczenie. Nawet po przymknięciu przysłony do 4, 5, 6, kiedy uzyskujemy już optimum pracy aparatu, a pracujemy na przykład na dalszych jakichś tam planach, na przykład fotografując architekturę, zauważymy, że te mikrodetale architektury nie są mikrodetalami takimi jak z Apo Lantara. Nie ma tu tego. Tu jest to wszystko delikatne, złagodzone. Więc jeżeli ktoś poszukuje obiektywu, który namaluje mu obraz zupełnie w nowy sposób, to ten obiektyw będzie dla niego. Po przymknięciu dalej oczywiście on się będzie świetnie zachowywał, ale on ma jeszcze jedną fajną cechę. Nieprawdopodobnie fajnie rozmywa tło. Tylko do tego, żeby obraz był naprawdę atrakcyjny, trzeba mu znaleźć odpowiednie tło. Jeżeli dacie, nie wiem, mega nerwowe, składające się z tysiąca listków krzaki na przykład, jako tło, to rozmycie tego tła będzie fenomenalne. Te krzaczki nagle zaczną być takimi, te liście zaczną być takimi zaokrągleniami. Jest to bardzo ładny widok, ale my musimy się go nauczyć, ponieważ linie pionowe, poziome zaczyna rozmywać w taki bardzo piękny, soczewkowy sposób. Po prostu buduje obraz na nowo. To, co my widzimy, nie ma znaczenia. On widzi to inaczej. I to jest siła tego obiektywu. To nie jest obiektyw dla kogoś, kto szuka po prostu 50, bo myślałem, że taki będzie. Myślałem, że to jest taki obiektyw, że mając na przykład Noktony 35, 75, 21, dokupimy sobie do zestawu coś takiego i dzięki temu będziemy mieli jeden szalony obiektyw w zestawie. Ale takim szalonym obiektywem może być 1.4-40 Classic. On daje to, że pozostawiona wada optyczna pozwala trochę się wyszaleć w odpowiednich kadrach, na przykład blikach pod światło, a potem jest, jak po przymknięciu jest referencją. A tutaj nie. Tu cały czas mamy tą plastykę. Ja bym to porównał do takiej plastyki super obiektywów z lat 40. Tak to wtedy wyglądało. Czyli jak tym obiektywem zrobicie zdjęcie czegokolwiek, to to już jest obraz.
Rozumiecie, o co mi chodzi? To nie jest obiektyw przezroczysty, to nie jest obiektyw, który da Wam setki linii na milimetr. To nie o to chodzi w nim. On też nie jest miękki do końca. On bardzo ładnie pracuje. Te zmiany ogniskowe, ja zauważyłem tak, że zmiany ogniskowej i odległości roboczej oraz zmiana przysłon bardzo ładnie tutaj kreuje odpowiedni obraz. Czyli na mniejszych dystansach większe otwarcie przysłony rozmywa totalnie. Na większych dystansach przymknięcie przysłony daje bardzo delikatne rozmycie. Ale jeżeli macie odseparowanie od tła, czyli tło jest daleko, na przykład, nie wiem, 20 metrów, a obiekt wasz, na przykład twarz, jest w odległości 2 metrów, czy człowiek stojący, czy no mniej więcej, to nagle uzyskamy tak niesamowite rozmycia, że można się będzie w tym zakochać. Tylko trzeba tym obiektywem troszeczkę pofotografować, ponieważ to nie jest zwykły obiektyw. On ma w sobie głębszy potencjał, który może spowodować, że wasze zdjęcia będą po prostu inne. I czy dla każdego jest to obiektyw? Nie dla każdego, bo ja dążący do perfekcji w obrazie, totalnej perfekcji, Czasami poszukujący czegoś więcej, żeby mi obiektyw dał, tutaj tego nie znajdę. Ja użyję tego obiektywu tylko w wybitnych sytuacjach. Ale są tacy, którzy będą przeszczęśliwi, mając ten obiektyw. Wiecie kto? Fotografowie ślubni, fotografowie portretowi. Oni nagle, słuchajcie, no ślubniak sfotografuje trzymające się łapki, nawet podczas ceremonii. I co uzyska? Mega plastyczny obraz, taki, którego nie zrobi łatwo w Photoshopie. To będzie od razu wizja. To będzie wizja artystyczna, a nie zwykłe zdjęcie. Tu jest clue tego obiektywu. Tu jest jego główny sens. Od razu daje Wam optyczną interpretację rzeczywistości, a nie obraz, beznamiętny obraz z optyki. Słowo classic docenicie, kiedy wygeneruje dla Was odpowiednie obrazy. Właśnie ślubniacy wydają mi się poszukiwaczami tych kadrów, które ścisną ludzi za serce. No i ten obiektyw to może zrobić. Słuchajcie, sfotografujecie nim właściwie cokolwiek i macie, nie wiem, obrączki, bukiet ślubny i tak dalej. I nie musicie nic robić w postprodukcji, ponieważ tu już uzyskacie przepiękny, plastyczny obraz. Ten obiektyw, to dodam już tylko gwoli ścisłości, także nie winietuje z aparatami średnioformatowymi, takimi jak GFX, ale tam we współpracy z tymi nabitymi matrycami w Hasselbladzie X1D 907, Fuji GFX 100S, 100, 50 S2, 50 R da i 50 S2 da Wam totalnie odjazdowy obraz, dlatego że główny obiekt będzie ostry, ale to, co zrobi z tłem, zaskoczy Was totalnie. Miękki, fajny, dziwny, ale nie miękki, to nie jest pończocha. To nie jest pończocha nałożona na obiektyw. To jest piękna, klasyczna, no, piękna, klasyczna ostrość. Troszeczkę taka, jakbyście na aparat założyli obiektyw wielkoformatowy z lat 50. czy 40. Coś niesamowitego. On jest produkowany tylko i wyłącznie na razie, może będzie zmiana, ale na razie jest tylko w wersji z pojedynczą warstwą odblaskową. I to chyba też celowy zabieg. Zabito by wieloma warstwami to, co się dzieje z tym obiektywem w obrazie, te wszystkie subtelności, one mogłyby zniknąć, a tak są położone na tacy przed Wami w obiektywie, który tak klasycznie wygląda jak ten właśnie. Trzymajcie się.